Rzeka Gunica swoją drogę zaczyna jako Mała Gunica i bierze swój początek z malutkiego jeziorka Lipka, położonego niedaleko przygranicznego Lubieszyna. Przepływa przez leśne polany, łąki, gęsty las, by znaleźć się we wsi Dobra, a następnie we wsi Łęgi. Ma wiele małych dopływów, co powoduje, że rośnie w siłę. W Węgorniku po 11 kilometrach uchodzi do właściwej Gunicy, jednej z głównych rzek Puszczy Wkrzańskiej. W średniowieczu koryto Gunicy zostało częściowo uregulowane przez zakonników z klasztoru Augustianów. Rzeka przepływa przez kilka wsi: Stolec, Węgornik, Tanowo, Witorze, Tatynie, Wieńkowo i wpływa do Jasienicy, dzielnicy Polic. Swoją drogę kończy jako lewy dopływ Odry. Rzeka wije się przez malownicze łąki, pochylone dostojnie wzdłuż niej drzewa i zarośnięte krzewami zbocza czynią ją miejscami niedostępną dla ludzi. Przepływa przez rezerwat Świdwie, gdzie na jej brzegach znajdują bezpieczny dom liczne ptaki i inne zwierzęta. W jej wodach można spotkać okonie, płocie, sandacze, miętusy, leszcze, liny czy szczupaki. We wsi Tatynia Gunica opływa zabytkowy kościół z XVII wieku pod wezwaniem świętego Pawła Apostoła. Urokliwy ryglowy kościół z drewnianą wieżą jest jednym z najciekawszych miejsc położonych wzdłuż Gunicy. Kościół wraz z malutkim cmentarzem rozpostartym wokół niego, kamiennym murem okalającym budowlę, tworzą bardzo malowniczy widok. Warto zobaczyć to miejsce wieczorem, gdy czerwone słońce chyli się ku zachodowi. W Jasienicy Gunica przepływa obok zabytkowego klasztoru Augustianów i kościoła świętych apostołów Piotra i Pawła. Niestety z zabytkowego klasztoru do dnia dzisiejszego niewiele już pozostało. Po II wojnie światowej klasztor był tylko zdewastowany, ale nie zniszczony. Niestety nikt go nie użytkował, więc popadał w coraz to większą ruinę. W latach 60. XX wieku rozpoczęto prace konserwatorskie, w wyniku których klasztor nigdy już nie odzyskał takiego stanu, w jakim był jeszcze przed wojną. Może w przyszłości mury odzyskają swoją świetność? Rzeka Gunica płynie dalej, kończąc swój bieg w rzece Jasienicy, a następnie jej wody wpadają do Roztoki Odrzańskiej.